Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: ogórki konserwowe. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy ogórki, koper, chrzan, czosnek, liście laurowe, pieprz, gorczycę, ziele angielskie, do zalewy sól, cukier, ocet oraz wodę. Dokładna lista składników wraz z proporcjami za chwilę się ukaże. Znajdziecie ją również w opisie filmu. Ja moje ogórki będę wkładać do słoików o pojemności 900 ml, a więc takie te duże, potocznie nazwane litrowe. Do słoika czosnek, liście laurowe, trochę ziaren pieprzu, ziele angielskie. Nie liczę, bo to tak daję na oko 2-3 ziarenka i łyżeczkę gorczycy. Teraz czas na chrzan. Kroję go na mniejsze kawałki i taki spory kawałek wrzucam do słoika. Dodaję również kopru. Tu mam koper z baldachimami, ale jeszcze te baldachimy się nie rozwinęły. Jest to koper z mojego ogródka, a więc taki dodam. Jest on młody, świeży. Dodam do słoika. Jeśli mi go braknie, użyję zwykłego kopru, też z niego wyjdą ogórki. Gdy już mamy wszystko w słoiku, co potrzeba, wkładamy ogórki. Ogórki wcześniej umyłam i moczyłam je w zimnej wodzie przez 2 godziny. Wkładam je jasną częścią do dołu. Układamy dość ściśle. I mniejszymi ogórkami dopełniam słoik.
I tak przygotowany słoik będę za chwilę zalewać gorącą zalewą. Ogórki mam już w słoikach. Z około 3 kg ogórków wyszło mi 6 słoiczków. Na koniec daję jeszcze odrobinę kopru do każdego słoika. Może być to koper zwykły, może być z baldachimami. I tak przygotowane słoiki za chwilę będę zalewać wrzącą zalewą. Tylko najpierw trzeba ją przygotować. Czas na naszą zalewę. Do garnka wlewam 2 litry wody. Ja będę robić zalewę właśnie z 2 litrów wody. Do wody dodaję cukier. Na litr wody dodaję 5 łyżek cukru. Czyli ja tutaj dodaję 10 łyżek cukru. Dodatkowo dosypuję sól. Na litr wody dodaję 2 łyżki soli, a więc u mnie będzie to 4 łyżki. I teraz muszę to wymieszać i stawiam garnek na kuchenkę i zagotowuję. Nie dolewam od razu octu, aby ocet mi nie wyparował podczas gotowania. Gdy woda mi się zagotuje, będę ją gotować około 2 minut i dopiero po tym czasie wlewam 10 łyżek octu na litr wody, a więc w moim przypadku będzie to 20 łyżek octu. I gotuję później z tym octem króciutko, tak minuta, i później jeszcze gorącą zalewę będziemy przelewać do słoiku. Woda zaczęła nam się gotować, a więc zmniejszamy ogień i gotujemy ją na małym ogniu przez 2 minuty. Po 2 minutach dolewamy nasz ocet, mieszamy i chwilę jeszcze podgrzewamy. Gdy zacznie nam się z powrotem gotować, wyłączamy ją. Zajmie to może minutę czasu, a może i krócej. Po jakichś 40 sekundach woda zaczęła mi się gotować, a więc wyłączam ją, aby ocet mi nie wyparował. Teraz gorącą zalewę będę przelewać do słoików. Gdy już mamy wszystko gotowe, należy przelać gorącą zalewę do słoików. Ja sobie pomagam lejkiem. Zalewamy tak, aby przykryć ogórki. I tak przygotowany słoik będziemy za chwilę gotować. Gdy mamy zalewę w słoiku, zakręcamy słoik. Oczywiście należy wytrzeć ranty. Ja wlewałam zalewę Poprzez lejek i nie wylała mi się poza słoik, tak więc nie robię tego. Sprawdzam, czy nie kapie. Nie kapie, więc ogórki będą trzymać. Słoiki będą trzymać. Gdy ogórki mamy już w słoikach, czas na pasteryzację. Ja pasteryzuję w garnku z wodą. Wstawiam do garnka. Garnek mam wyłożony ściereczką. Ogórki odsuwam od siebie, aby się nie stykały. Możemy również pasteryzować w piekarniku. Garnek wypełniam wodą do 3/4 wysokości słoika. Podłączam. Gdy woda zacznie się gotować, będę gotować je 5 minut. Możemy gotować od 3 do 7 minut, w zależności od Waszej potrzeby. Ja zawsze ogórki konserwowe gotuję 5 minut. Po 5 minutach od zagotowania wyciągnę je, odwrócę do góry dnem i postawię na ręczniku. Później zakryję ręcznikiem i pozostawię do wystudzenia. Zostawiam je tak do drugiego dnia. Gdy ogórki zaczynają nam się gotować, zmniejszamy palnik, aby tylko troszkę się gotowały i gotujemy je 5 minut. Po 5 minutach gotowania wyłączam i wyciągam moje ogórki. Na drugi dzień ogórki są już gotowe. Udały się, wyszły bardzo dobrze. Teraz poczekam z tydzień czasu i dopiero je otworzę. Wtedy zobaczę, czy smakują tak jak co roku. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.